Miłość i nadzieja. Elif znajdzie się w impasie i wyzna Kuzeyowi całą prawdę o sobie. Streszczenie odcinka dziewięćdziesiąt jeden Ask ve umut. To się w końcu stanie. Elif odważy się powiedzieć Kuzeyowi całą prawdę o sobie. W noworoczny wieczór, w dziewięćdziesiątym pierwszym odcinku serialu Miłość i nadzieja dziewczyna wyzna, że kocha się w Kuzeyu od najmłodszych lat. Poznaj wszystkie szczegóły i zobacz zdjęcia z tych scen w naszej galerii. Jak zareaguje prawnik? Miłość i nadzieja, Elif w końcu odkrywa wszystkie karty. Noc pełna wyznań, retrospekcji i zawirowań emocjonalnych. W dziewięćdziesiątym pierwszym odcinku Miłość i nadzieja, Ask ve umut, widzowie będą świadkami prawdziwej emocjonalnej eksplozji. Elif zdecyduje się na krok, który może zmienić wszystko, wyzna Kuzeyowi całą prawdę o swojej przeszłości, swoich uczuciach i swojej obecności w jego życiu od dzieciństwa. Ten odcinek to nie tylko momenty pełne napięcia, ale także niezwykle wzruszające retrospekcje, które rzucą nowe światło na historię głównych bohaterów. Przygotujcie się na ponadczasową opowieść o miłości, zdradzie i próbie odnalezienia siebie w skomplikowanym świecie intryg. Wieczór noworoczny, od radości do emocjonalnego impasu, wieczór noworoczny, który miał być okazją do świętowania i rozpoczęcia nowego etapu, staje się areną emocjonalnych zmagań. Kuzey, który przez ostatnie dni zauważał zmiany w zachowaniu Elif, nie potrafi dłużej ignorować swoich podejrzeń. Widzowie od razu dostrzegają, że atmosfera jest napięta, Kuzey patrzy na Elif z niepokojem, a Elif wydaje się, jakby unikała jego wzroku. Podczas kolacji noworocznej, w otoczeniu świątecznych świateł i dźwięków fajerwerków, Kuzey nie wytrzymuje i postanawia skonfrontować Elif.
Kuzey, Elif, czy coś przede mną ukrywasz? Twoje zachowanie ostatnio jest inne. Kim był ten mężczyzna, z którym rozmawiałaś? Widziałem, jak się uśmiechałaś. Pyta, a jego głos pełen jest emocji, które trudno zinterpretować. Elif próbuje odwrócić uwagę, bagatelizować sprawę, ale Kuzey nie odpuszcza. Jego pytania stają się coraz bardziej stanowcze, a ton coraz bardziej napięty. Kuzey nie chce się domyślać. Powiedz mi prawdę, czy istnieje coś, o czym nie wiem? Czy jest coś, co ukrywasz przede mną od samego początku? Widzowie z zapartym tchem śledzą tę wymianę zdań, czując, że zbliża się moment, który może zmienić wszystko. Elif w końcu mówi prawdę. Elif, widząc determinację Kuzeya, zdaje sobie sprawę, że nie ma już drogi odwrotu. Serce bije jej jak szalone, a oczy napełniają się łzami. Po chwili ciszy, która wydaje się trwać wieczność, Elif decyduje się na wyznanie. Elif, Kuzey, proszę. Usiądź i mnie wysłuchaj. To nie jest łatwe, ale muszę ci wszystko powiedzieć. Słowa płyną z jej ust z trudem, ale są szczere i pełne emocji. Elif opowiada o swoim dzieciństwie, o tym, jak po raz pierwszy zobaczyła Kuzeya i o uczuciach, które wtedy w niej zakwitły. Elif, znałam cię wcześniej, zanim jeszcze się poznaliśmy. Kocham cię odkąd pamiętam. Byłam małą dziewczynką, gdy zobaczyłam cię po raz pierwszy, a moje serce od tamtej pory bije tylko dla ciebie. Te wyznania są dla Kuzeya niczym cios prosto w serce. W jego oczach widać zaskoczenie, niedowierzanie, a także wzruszenie. Nie spodziewał się, że ich losy są splecione od tak dawna. Retrospekcje, dzieciństwo Elif i Kuzeya. Serial przenosi widzów w sentymentalną podróż w przeszłość. W retrospekcjach widzimy młodą Elif, która z ukrycia obserwuje Kuzeya, wtedy jeszcze beztroskiego chłopca.
W jednej ze scen mała Elif stoi za drzewem, patrząc na Kuzeya, który bawi się z kolegami. W jej oczach widać niewinną fascynację, która z czasem przekształca się w miłość. Kolejna retrospekcja ukazuje moment, gdy Elif po raz pierwszy postanawia napisać list do Kuzeya, ale nigdy nie ma odwagi go wysłać. Widzowie widzą małą dziewczynkę z wielkimi marzeniami i dorosłą kobietę, która wciąż nosi w sercu te same uczucia. Reakcja Kuzeya, gniew, zaskoczenie i wzruszenie. Po wyznaniu Elif, Kuzey przez dłuższą chwilę milczy. Na jego twarzy malują się sprzeczne emocje, od złości, przez zaskoczenie, po wzruszenie. W końcu postanawia przerwać ciszę. Kuzey, dlaczego mi o tym nie powiedziałaś wcześniej? Dlaczego ukrywałaś przede mną coś tak ważnego? Pyta, a jego głos jest pełen żalu. Elif tłumaczy, że bała się jego reakcji, bała się, że odrzuci ją, zanim zdąży zrozumieć, jak głęboko zakorzeniona jest jej miłość. Intrygi Suata i Handan. Podczas gdy Elif i Kuzey walczą o swoje uczucia, Suat i Handan nie próżnują. Suat, pełen determinacji, aby rozdzielić Elif i Kuzeya, manipuluje sytuacją i podsuwa Handan różne pomysły na odzyskanie Kuzeya. Handan, która wciąż żywi nadzieję na powrót do Kuzeya, postanawia wykorzystać każdą okazję, by wprowadzić chaos w relacje między Elif a Kuzejem. Boczne wątki, miłosne i rodzinne dramaty, tymczasem Meli, nie mogąc znieść myśli, że Zeynep i Ege mogą być szczęśliwi, postanawia wkroczyć do akcji. Jej próby manipulacji i intrygi stawiają na szali nie tylko związek Ege i Zeynep, ale także jej własną reputację. W tle rozgrywa się także dramatyczny konflikt między Ferej a Bulentem i Nacie. Ferej, zmęczona ciągłymi kłamstwami, żąda rozwodu, ale Bulent i Nacie nie zamierzają się poddać bez walki.
Sceny pełne napięcia i emocjonalnych wybuchów rzucają cień na przyszłość całej rodziny. Czy miłość Elif i Kuzeya przetrwa? Odcinek to nie tylko punkt zwrotny w relacji Elif i Kuzeya, ale także preludium do nowych wyzwań i przeszkód, które staną na ich drodze. Czy Kuzey zaakceptuje przeszłość Elif? Czy Suat i Handan zdołają ich rozdzielić? A może miłość, która trwa od dzieciństwa, okaże się silniejsza niż wszystkie przeciwności losu? Odpowiedzi na te pytania poznamy w kolejnych odcinkach. Jedno jest pewne, historia Elif i Kuzeya dopiero się zaczyna, a przed widzami jeszcze wiele niespodzianek, wzruszeń i dramatycznych zwrotów akcji. Nie przegap kolejnego odcinka. Przygotujcie się na emocje, które zostaną z wami na długo. Miłość i nadzieja to opowieść, która pokazuje, że prawdziwe uczucie potrafi przetrwać wszystko, nawet najbardziej bolesne sekrety z przeszłości.